Cześć! Skoro jesteś na tej stronie, to z pewnością zainteresowało Cię szkolenie ze mną, dzięki któremu będziesz mógł zwiększyć swoją sprzedaż w firmie nawet o dwadzieścia siedem procent w ciągu kolejnych sześciu miesięcy. I w tym krótkim nagraniu pokażę Ci, w jaki sposób ja pracuję, na jakie efekty możesz liczyć i czego możesz oczekiwać od współpracy ze mną pod kątem zmiany nie tylko wyników, ale także mentalności Twoich pracowników. Zazwyczaj zgłaszają się do mnie firmy, które mają jeden z kilku problemów. Pierwszy to taki, że mają pracowników, którzy nie do końca wykorzystują swój potencjał. Czyli jest firma, która ma dobry produkt, dobrą usługę, szefostwo wie, że można sprzedawać tego więcej, natomiast pracownicy jadą gdzieś po takiej najmniejszej linii oporu i nie potrafią się podnieść powyżej przeciętnej. Szef chciałby, żeby sprzedawali więcej, oni teoretycznie też mówią, żeby chcieli, ale w praktyce słabo im to wychodzi. Problemem takich firm jest to, że często pracownicy są bardzo dobrze traktowani, dostają świetne zarobki, dobre możliwości rozwoju, dobrą atmosferę, ale z jakiegoś powodu nie doceniają, w cudzysłowie, tego, co dostaje i nie mają ochoty się odwdzięczyć em, pracą, odwdzięczyć się tym, żeby chcieli skorzystać z tego, co firma im daje. Czyli zarabiają dwa tysiące, trzy tysiące, cztery tysiące, a nie pięć, dziesięć, dwadzieścia, tak jak stwarza im to firma w różnych możliwościach rozwojowych pod kątem prowizji. Firmy, które się do mnie zgłaszają, to często te, które dopiero budują działy handlowe i tak naprawdę jeszcze nie mają struktur, nie mają tych podstaw, fundamentów i wtedy przyjeżdżam ja i pomagam im to zaplanować, zorganizować, później kierować na co dzień tym zespołem, w odpowiedni sposób motywować czy rozliczać z wyników. Często zgłaszają się do mnie również przedsiębiorcy, którzy mówią: panie Karolu, nie wiem, co jest grane. Mój pracownik z jednej strony mówi, że chce zarabiać dużo więcej pieniędzy, ale z drugiej strony no, zarabia te dwa i pół tysiąca i mu to wystarcza. Na dodatek ten pracownik, pomimo tego, że posiada duże umiejętności w sprzedaży i mógłby zarabiać dużo więcej, to gdzieś w pewien sposób twierdzi, że się wypalił, jest zmęczony, nie ma w nim tej iskry, którą miał kiedyś. I wtedy to przedsiębiorcy, szefowie szukają rozwiązań na zewnątrz, no po to właśnie, żeby przyjechał ktoś taki jak ja i tych pracowników zmotywował do lepszych efektów, do no, po prostu bardziej wydajnej pracy. Ja zazwyczaj, pracując z przedsiębiorcami, najpierw chcę dokładnie poznać sytuację, w jakiej się znajdują. Dlatego też, zanim cokolwiek będziemy ze sobą robić, będę potrzebował zadać Ci kilkadziesiąt pytań i lepiej poznać Twoją sytuację i dowiedzieć się, czy masz problem z tym, że pracownicy nie mają umiejętności, czyli chcą, są zmotywowani, ale nie wiedzą jak, a więc odbijają się od drzwi, rozmawiają z klientami, nie ma z tego efektów, a więc się demotywują i przestają mieć ochotę na przykład do szukania klientów na zimno przez telefon. Czy brakuje im motywacji, czyli mają potężne umiejętności, ale ich nie wykorzystują w praktyce, szukają dziury w całym, rozleniwiają się, przebąkują o tym, że chyba czas poszukać innej roboty, albo chcą się zwalniać zwyczajnie, bo mówią, że się wypalili, albo też mają umiejętności i mają motywację, ale nie mają takich efektów, jakbyś chciał, czyli ewidentnie czegoś brakuje. I jest jakaś zagadka na pokładzie, o której nie wiesz, jak ją rozwiązać. Wtedy jestem ja od tego, żeby to zdiagnozować, a następnie zaproponować Ci rozwiązanie. Najczęściej sytuacja z proponowanym rozwiązaniem wygląda następująco, że proponuję Ci warsztat taki szkoleniowo-wdrożeniowy w Twojej firmie, który składa się z trzech etapów. W pierwszym etapie moim zadaniem jest pobudzić Twoich handlowców do innego sposobu myślenia. Jak wiesz pewnie, wszystkie Twoje efekty zewnętrzne i Twoich handlowców biorą się z tego, co jest wewnątrz. Czyli tak naprawdę z ich systemu przekonań i wartości, którymi się posługują. I często mówię, że ten pierwszy etap to jest taka zbiorowa psychoterapia. Oczywiście to jest trochę porównanie na wyrost, ponieważ psychoterapia trwa wiele lat, a my mamy dla siebie kilka dni. No i czasem jest to kilkanaście miesięcy, kiedy się decydujesz na współpracę ze mną w długiej perspektywie, ale o tym powiem później. Natomiast zazwyczaj jest to taki krótki okres, podczas którego ja muszę dotrzeć do Twoich pracowników, do ich wnętrza, po to, żeby zmienić im tą wewnętrzny kompas, tą wewnętrzną mapę, od nowa im narysować. Ponieważ pewnie o tym wiesz, że wszystkie nasze dzisiejsze działania są efektem naszych wcześniejszych decyzji, a tak naprawdę jeszcze wcześniejszych doświadczeń, które mieliśmy już jako dzieci czy jako nastolatkowie. I często z tego sobie sprawy nie zdajemy, a ja podczas tego pierwszego etapu dokładnie tym się zajmuję. Czyli naświetlam, biorę taki duży reflektor i naświetlam to, co niewidoczne dla oczu. Bo tylko dzięki temu, że sobie to uświadomisz, masz szansę potem to zmieniać. A więc zajmujemy się systemem przekonań, czyli rozkładamy na czynniki pierwsze to, w co wierzysz i jak myślisz na co dzień. A więc kwestie narzekania, które tak bardzo lubimy jako Polacy. Absolutnie trzeba to wyeliminować, pokazuję, jak to zrobić. Kwestie przekonań negatywnych na temat pieniędzy, bo to one są głównym źródłem potem ich braku w przyszłości. Twój pracownik zarabiający dwa i pół tysiąca nie wierzy, że mógłby zarobić dziesięć tysięcy. To się nie mieści w jego percepcji, ponieważ ma zbyt nisko ustawiony termostat finansowy. Dlatego zatrudniając ludzi, którzy mają negatywne przekonania o pieniądzach, nie będziesz mieć z nich tak wielkiego pożytku, jak z tych, którzy mają pozytywne przekonania. I oni nigdy nie zarobią czterech, pięciu, dziesięciu tysięcy, jeśli ich termostat finansowy jest ustawiony na przykład na poziomie trzech tysięcy. Wtedy będzie się dział taki pewnie znany Ci efekt, czyli jeśli w danym miesiącu pracownik zarobił dużo więcej niż w poprzednich, to w kolejnym miesiącu jego zarobki będą dużo niższe. Dlaczego? Ponieważ będzie dążył do równowagi. Termostat finansowy sprawi, że będzie musiał zarobić mniej, żeby się dobrze czuć. Wiem, jak to brzmi, ale dokładnie tak jest. W tym pierwszym etapie zajmujemy się takimi kwestiami jak wyznaczenie nowych celów i marzeń, bo tak naprawdę to one będą taką najtańszą szczepionką na wymówki przed tym, żeby nie robić tego, do czego się zobowiązałem. Pomagam również wyznaczyć wizję życia, taki życiowy, dalekosiężny cel, który ma tego pracownika codziennie pchać do osiągania coraz lepszych efektów. I ten pierwszy dzień to również ogromna praca nad poczuciem własnej wartości, nad samoakceptacją, bo to od tego zaczyna się cały sukces w sprzedaży. Od, od tego elementu, od samoakceptacji, od akceptowania siebie w każdej sytuacji i to w pełni.
I tym wszystkim musimy zająć się w pierwszym etapie po to, żeby przygotować ludzi do etapu drugiego. Ponieważ etap drugi to jest już zaproponowanie przeze mnie zupełnie nowego, innowacyjnego, skutecznego przede wszystkim, ale jakże innego od tego, który znamy, modeli sprzedaży. Mam tutaj na myśli zupełnie nowy sposób prowadzenia rozmów handlowych z klientem. Jest to model sprzedaży autentycznej, tak zwany H to H, czyli human to human. Człowiek do człowieka. Przestajemy traktować klienta jak klienta, a zaczynamy widzieć w nim człowieka. Nie portfel, z którego chcemy wyciągnąć pieniądze, tylko człowieka, któremu chcemy dostarczyć wartość, pomóc rozwiązać jego problemy, zaspokoić jego potrzeby. I ten drugi etap jest kluczowy, ponieważ tutaj na tym etapie ja muszę mieć przygotowanych handlowców, gotowych wchłonąć ten nowy sposób sprzedaży. I do tego był potrzebny etap pierwszy. A więc na drugim etapie zajmujemy się taką najpierw częścią teoretyczną, gdzie pokazuję, jak należy te rozmowy handlowe z klientem prowadzić, żeby osiągnąć skuteczność nawet na poziomie siedemdziesiąt procent, tak to możliwe, siedem na dziesięć rozmów zakończy się sukcesem, jeśli będziesz rozmawiał tak, jak Cię nauczę. Natomiast druga część tego drugiego etapu to jest praktyka, czyli ćwiczenia. Ćwiczymy sobie najpierw na sucho, na sali szkoleniowej, w Twojej firmie, tam gdzie się spotykamy. Ćwiczymy sobie na sucho wdrażanie tego modelu w rozmowy. I dużo jest przy tym zabawy i śmiechu, ale też dużo nauki, ponieważ okazuje się, że to wcale nie jest takie proste, ale wielokrotnie powtórzone najpierw na sali szkoleniowej, a później w praktyce, czyli w etapie trzecim, naprawdę czyni cuda. Więc ten drugi etap to jest część teoretyczno-praktyczna, jeśli chodzi o same rozmowy handlowe. Od przywitania się z klientem, czyli od dzień dobry, nazywam się, do zamknięcia sprzedaży, czyli gratuluję skorzystania ze świetnej propozycji. I nawet dalej do obsługi posprzedażowej i nawet wcześniej od określenia klienta docelowego zaczynamy. Bo wiedząc, komu chcę sprzedawać, znając tego człowieka, widząc jego awatar przed oczami, jestem w stanie później poprowadzić tak rozmowę, że naprawdę klient będzie pod wrażeniem tego, że trafił na takiego sprzedawcę jak ja. I tego Cię i Twoich ludzi właśnie nauczę. To jest drugi etap. Natomiast trzeci etap to jest już etap wdrożenia. Wdrożenia, czyli realnego dzwonienia do klientów. I tutaj zazwyczaj ten trzeci etap odbywa się już w Twojej firmie, w Twojej placówce, w Twoim oddziale, gdzie realnie dzwonimy do klientów. Zupełnie nowych, zupełnie na zimno przez telefon. I tym się odróżniam od większości trenerów na rynku, chociaż nie lubię mówić o sobie, że jestem trenerem, bo jestem praktykiem sprzedaży i uczę tego, co sam przetestowałem przez ostatnie dwanaście lat i ponad trzydzieści tysięcy rozmów handlowych, które wykonałem z klientami. Więc jestem praktykiem sprzedaży, więc ja razem z Twoimi ludźmi biorę telefon i zaczynam dzwonić, pokazując im, w jaki sposób ja wprowadzam w życie to, czego uczyłem ich w poprzednich dwóch etapach. I kiedy oni zobaczą, jak ja to zaimplementowałem, to potem zaczynają robić to samo. I trzeci etap polega na tym, że wydzwaniamy sobie takich kilkudziesięciu, czasem nawet kilkuset klientów jednego dnia, każdy z Twoich handlowców i Ćwiczymy ten model sprzedaży. Moja rola wtedy polega na tym, aby każdemu z Twoich pracowników dawać natychmiastową informację zwrotną na temat tego, co zrobili dobrze w rozmowie, czyli co warto, żeby kontynuowali, co muszą do rozmowy wprowadzić, bo tego zabrakło i co muszą absolutnie wyeliminować z rozmów, bo to tą sprzedaż niszczy. I dzięki takiemu wdrożeniu, które trwa kilka dni, jestem w stanie w bardzo szybki sposób każdego z Twoich pracowników naprowadzić na odpowiedni sposób rozmowy, dzięki któremu oni będą, jak ja już wyjadę od Ciebie z firmy, potrafili ten model sprzedaży kontynuować. I to są takie trzy kluczowe etapy. Pierwszy to głowa, drugi to narzędzia, a trzeci to praktyka. Potem jest jeszcze czwarty etap, do którego też bardzo mocno Cię zachęcam i zazwyczaj nawet nie muszę przedsiębiorców namawiać na ten etap, oni sami mówią: Panie Karolu, kiedy widzimy się po raz kolejny? Ponieważ ten trzeci etap, czyli ta praktyka, często okazuje się strzałem w dziesiątkę. Podczas takich dwóch dni, kiedy to w praktyczny sposób pracujemy nad rozmowami, my potrafimy na przykład w branży bankowej w ciągu sześciu i pół godzin pracy na sześciu ludzi potrafimy umówić sześćdziesiąt spotkań z klientami. sześćdziesiąt spotkań z klientami, gdzie wcześniej jeden handlowiec nie potrafił umówić jednego spotkania. Tego dnia potrafił umówić dziesięć, a nawet dwanaście. Rekord to był piętnaście spotkań jednego dnia. W jednej z firm produkcyjnych, w której szkoliłem, jednego dnia, kiedy to dzwoniliśmy do klientów, pozyskaliśmy tak dużo nowych zamówień, ile wcześniej przez sześć miesięcy nie potrafili pozyskać. Więc szef od razu powiedział mi: Panie Karol, kiedy widzimy się następnym razem? Dlatego też ja rekomenduję oczywiście ten czwarty etap, który polega na tym, że my się spotykamy regularnie. Raz w miesiącu, raz na dwa miesiące, w zależności od Twoich potrzeb i oczekiwań. I spotykamy się i dzwonimy znowu do klientów. Ja przyjeżdżam do Twojej firmy i jestem takim zewnętrznym trenerem i menadżerem. I to jest w mojej ocenie kwintesencja skuteczności. Być trochę mamą i trochę tatą. Trochę mamą, czyli trenerem, czyli wspierać, pomagać, tłumaczyć, motywować się. Robię coachingi z ludźmi, pracuję indywidualnie, inspiruję, pomagam wyznaczyć cele, pomagam znaleźć motywację, pomagam po prostu tą miękką stroną wpłynąć na jego efekty, ale też jestem menadżerem. A więc wchodzę trochę w rolę takiego zewnętrznego audytora, który przyjeżdża i ocenia, na ile to, co było na szkoleniu, zostało wdrożone, na ile jest używane. Na ile też człowiek, z którym rozmawiam, mówiąc kolokwialnie, stara się wprowadzić to w życie. Na ile jego efekty, które osiąga, są zadowalające dla szefa. Wchodzę wtedy bardzo często w taką ostrzejszą rolę, ubieram ostrzejszą maskę, jeśli tak można powiedzieć, i staję się bardziej wymagający. I wtedy też mówię Twoim pracownikom te rzeczy, których Ty często nie chcesz powiedzieć, bo albo się boisz, że się zwolnią, albo się wstydzisz, że nie wypada, albo zwyczajnie jesteś osobą, która no, ma taki typ osobowości, że no, gdzieś bardziej owija w bawełnę niż mówi wprost, więc wtedy ja mówię im to, co Ty chciałbyś im powiedzieć, ale się z jakiegoś powodu wstrzymujesz. I wtedy najczęściej te osoby dopiero zaczynają rozumieć, no faktycznie, Karol ma rację. Powinnam się wziąć do roboty, powinienem więcej dzwonić, powinienem być bardziej zaangażowany. Wtedy dopiero ci ludzie zaczynają dostrzegać, jak wiele dostają od ciebie, a jak często mało dają od siebie. I to jest ten czwarty etap, który trwa różnie między sześć a dwanaście miesięcy, czasem dłużej, są firmy, w którymi pracuję już po kilka lat, a więc jestem do dyspozycji Twojej również po tym okresie szkolenia. Wartością dodaną całego przedsięwzięcia zwanego warsztatem wdrożeniowym ze mną w Twojej firmie jest to, że ja przekażę Ci masę wskazówek i podpowiedzi na to, jak Ty masz budować swój zespół potem, kiedy ja już wyjadę. Czyli pokażę Ci metody zarządzania, metody przywództwa, których sam używałem w swoich zespołach sprzedażowych, w swojej firmie, w której w ciągu sześciu lat zatrudniłem prawie cztery tysiące ludzi i pokażę Ci, co Ty możesz zrobić, żeby a. rekrutować lepszych handlowców z rynku, czyli pokazuję Ci, w jaki sposób pisać ogłoszenia chociażby, gdzie się ogłaszać, jakimi metodami marketingowymi docierać do nowych pracowników, jak rekrutować nowych pracowników, czyli czego szukać podczas rekrutacji, jak prowadzić rozmowę, jakie zadawać pytania, na co zwracać uwagę. Potem, jak wdrażać pracownika do pracy, czyli o co zadbać, jeśli chodzi o taki onboarding, co przypilnować od pierwszego dnia, żeby pracownik czuł się bezpiecznie w Twojej firmie, poznał wszystkie zasady i miał ochotę zostać z Tobą na dłużej. Potem pokazuję Ci, jak motywować ludzi i pokazuję Ci to w kontekście każdego z Twoich ludzi indywidualnie. Co powinieneś robić, jak pracować z danym pracownikiem, biorąc pod uwagę jego staż w firmie, jego etap rozwoju i jego osobowość. I te wszystkie indywidualne podpowiedzi do każdego z nich ode mnie dostajesz. Pokazuję Ci, w jaki sposób wyznaczyć zasady w firmie, które są kluczowe do tego, żeby stworzyć Dream Sales Team, czyli taka moja autorska metoda zarządzania Dream Sales Team, zespół lojalny, zaangażowany, skuteczny, efektywny. Jak go zbudować? No właśnie poprzez pilnowanie tych kluczowych elementów, o których powiedziałem, włącznie z napisaniem expose, z udzielaniem odpowiedniej sposób informacji zwrotnej, czyli jak będziesz rozmawiał z pracownikami, to powinieneś mieć pewien schemat tych rozmów, aby umieć dotrzeć do ich motywacji, zwrócić im uwagę na to, co Ci się nie podoba, czego nie akceptujesz, ale jednocześnie docenić, zauważyć to, co jest tym, czego oczekujesz. A później też pokazuję Ci sposób monitorowania ich pracy, czyli dzielę się z Tobą swoją wiedzą na temat raportów, jak takie raporty stworzyć, w jakiej częstotliwości je powinni uzupełniać, jak on, jaką powinny mieć wygląd i formę, co powinieneś mierzyć w firmie. Pomagam Ci wyznaczyć cele. Dość wspomnieć, że większość firm, w których szkolę, raczej nie skupia się na celach jako takich dla swoich handlowców, a więc no, zrób tyle i tyle i będzie dobrze. To i tak jest połowa sukcesu. Często jest tak, że w ogóle handlowiec nie ma celów. A jak nie ma celów, to nie wie, do czego dążyć, a tym samym nie osiąga takich efektów, jak szef by chciał. Więc ja pokazuję Ci, jakie cele wdrożyć na podstawie tego, co mi w Twojej firmie zobaczę, jaki system motywacyjny przyjąć, czyli jak wynagradzać Twoich pracowników, żeby to miało ręce i nogi, było efektywne. No i tak naprawdę daję Ci cały mój obraz na to, jak widzę Twoją firmę z zewnątrz, jaki to, jako taki zewnętrzny obserwator i pokazuję Ci, co Ty możesz zrobić, żeby w ciągu kolejnych sześciu miesięcy tą sprzedaż zwiększyć nawet o te trzydzieści procent prawie w Twoim zespole. Powiem tylko tyle, że w jednej z firm, w której szkoliłem, zwiększyłem sprzedaż z jednego miesiąca, w którym było dwieście tysięcy złotych, do kolejnego miesiąca, w którym firma osiągnęła sprzedaż na poziomie miliona stu tysięcy.
To była branża agro, można powiedzieć, sprzedawali do rolników różnego rodzaju pasze, nawozy sztuczne, granulaty. Więc okazuje się, że w każdej branży można zastosować metody, które sprawiają, że firma zaczyna zarabiać. Na przykład niedawno miałem szkolenie dla jednej z firm bankowych, dla banku. Po takim czterodniowym szkoleniu, dwa dni później zadzwoniłem do szefa, zapytałem się, jak wyniki. Powiedział mi: Karol, twoje szkolenie zwróciło mi się w ciągu dwóch dni. Ponieważ dzień wcześniej podpisali trzy kredyty na łączną sumę prawie miliona złotych. A więc inwestycja w szkolenie się zwróciła. Nie mówiąc o tym, jak wiele będą zarabiać po, po tych dwóch dniach. Więc jak widzisz, jestem w stanie Ci pomóc, jestem w stanie podpisać się, zagwarantować Ci wzrost sprzedaży w Twojej firmie. Pokazałem Ci w tym nagraniu, w jaki sposób pracuję z Twoim zespołem. Tak to wygląda zazwyczaj, natomiast indywidualnie później i tak dopasowuję jeszcze materiał pod konkretną branżę, ponieważ szkoliłem w ponad sześćdziesięciu różnych branżach. Mam masę swoich własnych przykładów ze swojej pracy, ze swojej firmy, gdzie tutaj za ścianą kilkadziesiąt osób w ciągu miesiąca wykonuje ponad osiemdziesiąt tysięcy rozmów handlowych. Ja sam osobiście na co dzień sprzedaję, a na dodatek szkoląc ponad sześćdziesiąt branż mam masę case study, które mogę zaimplementować w Twojej firmie. Więc jeśli miałeś taką obawę, że szkolenie moje nie będzie dopasowane do Twojej firmy, to porzuć ją całkowicie. Zawsze pracuję indywidualnie i możesz być pewien, że dostaniesz indywidualne podpowiedzi dla swoich pracowników, a te cztery dni ze mną będą najlepszymi czterema dniami, w jakie mogłeś zainwestować w historii swojej firmy, w szkolenie z jakimkolwiek trenerem. Tak więc jeśli tylko masz ochotę dowiedzieć się więcej, wypełnij formularz na dole tej strony albo po prostu odezwij się do mnie, napisz do mnie maila, czy zadzwoń do mnie, tu gdzieś pod spodem, pod tym filmem będziesz mieć dane kontaktowe. No i zadzwoń do mnie, porozmawiajmy, zobaczymy, jak mogę Ci pomóc, a wtedy zaczniemy działać i gwarantuję Ci, że te efekty przejdą najśmielsze oczekiwania. Trzymaj się, do zobaczenia, cześć!